Kiedy tylko zaczniesz chodzić na siłownię, już nigdy nie będziesz zadowolony ze swojej sylwetki. To tak, jakbyś podpisał pewien pakt, który zmieni postrzeganie własnej formy do końca życia. Zapewne już od pierwszych treningów, podczas porannej przypinki w lustrze, zacząłeś skrupulatnie analizować rozmiar swoich bicepsów i poziom tkanki tłuszczowej, łapiąc się za fałdkę na brzuchu. I nawet po miesiącach lub latach treningu zawsze znajdzie się partia, którą chciałbyś poprawić. Na przykład zbudować jeszcze większą klatę albo posiąść bardziej wyrazisty sześciopak. Będąc na redukcji ze łzami w oczach możesz patrzeć w lustrze, jak z tygodnia na tydzień tracisz na rozmiarach. Z kolei na masie znikająca definicja i wiecznie wydęty od jedzenia brzuch wprawi cię w podły nastrój. W pewnym sensie możemy zazdrościć naszym wujkom, którzy na wakacjach w Mielnie z dumą obnoszą się ze swoim odstającym bebzonem, paradując półnago na plaży. Brak formy to ostatnie, czym się przejmują. Dążąc do wymarzonej sylwetki, każdy adept siłowni musi przejść przez okres budowania masy. Jest to moment, w którym robimy największe postępy w odróżnieniu od redukcji, która jest prawdziwą zbrodnią dla przyrostów. Możesz dodatkowo wspomóc ten proces, sięgając po sprawdzone suplementy ze strony KFD z kodem STALOWY. Zima to idealny moment na masę. Ubieramy się cieplej, dzięki czemu nikt nie dostrzeże powoli znikającej żyłki na bicepsie. W dodatku w miarę przybierania na wadze wypełnijmy rozmiarami swetry i bluzy, dzięki czemu koleżanki z pracy będą mogły dostrzec twoją pokaźną muskulaturę. Bo niestety u osób trenujących naturalnie po założeniu zbyt dużych ciuchów nawet najlepsza forma potrafi zniknąć niczym Harry Potter po ubraniu peleryny niewidki. Ponadto robienie redukcji w okresie zimowym byłoby utrudnione ze względu na liczne okazje do złamania diety. Po drodze pojawią się Andrzejki, Mikołajki, Święta Bożego Narodzenia, Sylwester, Trzech Króli, a jeśli przeciągnęlibyśmy ten okres odpowiednio długo, to jeszcze Święta Wielkanocne. Każdy zdaje sobie sprawę, że przy wigilijnym stole nie sposób odmówić mamie czy babci smażonej rybki i pierogów. Stojąca na stole szarlotka i mazurek również nie ułatwi trzymania się założeń dietetycznych. Z kolei Sylwester to dla niektórych osób, nawet tych dbających o formę, jedna z niewielu okazji do napicia się alkoholu, który jest bardzo kaloryczny. W przeciętnym 25 ml kieliszku dostarczymy około 50 kilokalorii. Każdy, kto zamierza hucznie świętować Nowy Rok, zdaje sobie sprawę, że na jednym się nie kończy. Każdą kolejkę koniecznie trzeba popić, najczęściej słodzonym napojem i zagryźć kabanosem lub chipsami. Zatem na jednej takiej imprezie nieświadomie można pochłonąć nawet kilka tysięcy kalorii. Jeżeli nie masz jeszcze przynajmniej kilku lat stażu na siłowni, zdecydowaną większość czasu powinieneś poświęcać na budowanie masy, będąc w nadwyżce kalorycznej. Redukcja to najgorsze, co można zrobić dla swoich przyrostów.
Oczywiście masa nie w każdym przypadku będzie najlepszym rozwiązaniem. Osoby z nadwagą lub zbyt dużą ilością tkanki tłuszczowej powinny rzecz jasna zacząć od trzymania deficytu celem zgubienia nadmiernej tuszy. Za zbyt wysoki poziom tkanki tłuszczowej można uznać ponad 20%. Liczne badania wskazują, że powyżej tej wartości zwiększamy ryzyko wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych i cukrzycy. I co ważne w kontekście kształtowania sylwetki, każdy nadmiarowy kilogram tłuszczu będzie się wiązał ze spadkiem poziomu testosteronu. Swój poziom otłuszczenia możemy ocenić nawet w warunkach domowych, porównując swoją formę ze zdjęciami sylwetek wyświetlanymi na ekranie. Choć jest to metoda na oko, to w zupełności wystarczy, aby ocenić, w którym miejscu obecnie się znajdujesz. A jeżeli potrzebujesz pomocy w opracowaniu najlepszego planu działania, aby zbudować wymarzoną sylwetkę, rozważ dołączenie do klubu Stalowej Formy. Pomogliśmy setkom osób w zrzucaniu tłuszczu i budowaniu masy, tworząc indywidualne plany oraz wspierając naszych podopiecznych stałym kontaktem. Przykładowe, autentyczne efekty widzisz na ekranie. Kliknij link w opisie, aby przejść na stronę stalowyszok.pl. U wielu osób w rzeczywistości problemem nie jest zbyt duży poziom tkanki tłuszczowej, ale za mała ilość masy mięśniowej. Fakt, że nie masz wyraźnej kraty na brzuchu, nie oznacza od razu, że powinieneś przejść na redukcję. Wyobraź sobie, że spotykasz dżina, który zaoferowałby ci spełnienie życzenia w postaci dodatkowych 10 kg mięśni. Nagle okazałoby się, że twoja sylwetka wygląda znacznie lepiej, mimo że wcale nie schudłeś. Masa to także czas, kiedy bardzo szybko stajemy się silniejsi. Warto wykorzystać ten okres, aby poprawić swoje wyniki w głównych ćwiczeniach wielostawowych, jak wyciskanie leżąc, wyciskanie nad głowę, podciąganie, przysiad czy martwy ciąg. Nieważne ile robisz serii rozpiętek na wyciągu, nie będziesz mieć wielkiej klaty, jeżeli jesteś w stanie wycisnąć tylko 60 kg. I niezależnie jak dużo wariacji uginania ramion z hantlami masz w swoim planie, nie będziesz mieć ogromnych bicepsów, póki nie dasz rady sprawnie podciągnąć się na drążku. Istnieje także inne podejście do kształtowania sylwetki. W kontraście do tego, co opisałem powyżej, niektórzy sugerują nowicjuszom rozpoczęcie od redukcji i zejście do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, aby dobrze się przygotować do wejścia na nadwyżkę kaloryczną. Natomiast taka osoba zrobiłaby się po prostu bardzo chuda, co dla wielu jest kłopotliwe. Ponadto na redukcji znacznie trudniej o progres. Zależnie od stażu siła przyrasta znacznie wolniej lub nawet może zacząć spadać. Podobnie jest z masą mięśniową. Trenując naturalnie i będąc długo w deficycie kalorycznym, możemy co najwyżej powalczyć o jej utrzymanie. Wyjątkiem są osoby początkujące, które dopiero zaczynają treningi siłowe.
W każdym razie, w szerszej perspektywie, najmniejsze przyrosty będą mieć ci, którzy są na wiecznej redukcji. Takie osoby, kiedy tylko pojawi się na brzuchu odrobina tłuszczyku, panikują i natychmiast wracają na deficyt. Z tego powodu nie mają odpowiednio dużo czasu, aby solidnie przyłożyć się do zbudowania większej ilości masy mięśniowej i siły. Pierwszą zmianą, jaką zauważysz w lustrze po wejściu na masę, będzie fakt, że niemal natychmiastowo zwiększyłeś swoje rozmiary. Dzięki nadwyżce kalorycznej organizm zacznie odkładać więcej glikogenu i wody w mięśniach, co przełoży się na wizualnie większe gabaryty. Będziesz także lepiej się regenerować, a siła zacznie rosnąć z tygodnia na tydzień. Wymagające ćwiczenia, które do tej pory sprawiały, że traciłeś ochotę na trening, nagle staną się odczuwalnie lżejsze. W przeciągu pierwszego tygodnia twoja masa ciała znacznie wzrośnie. Nie jest to powód do paniki, gdyż w głównej mierze będzie to wcześniej wymieniona woda i glikogen, a także większe ilości treści jelitowej po podniesieniu porcji jedzenia. Z tej samej przyczyny urośnie obwód talii i pasa, co można mylnie zinterpretować jako nabieranie tkanki tłuszczowej. Ale także i to jest normalnym zjawiskiem. Nie ma co się łudzić, że po wielu miesiącach masowania będziesz wyglądać jak Arnold na scenie. Nie unikniesz całkowicie odkładania się zbędnego tłuszczu. Waskularyzacja będzie mniej wydatna, brzuch się rozmyje, a w obwodzie pasa przybędzie przynajmniej kilka centymetrów. Realistycznie w ciągu tej zimy będziesz mógł dołożyć kilka centymetrów w obwodzie klatki piersiowej czy ud. Przyrosty ramion będą mniejsze. W każdym razie nie ma co liczyć, że po jednym sezonie staniesz się masowym potworem. Przechodząc z redukcji na masę, można być zawiedzionym rezultatami. Kiedy gubimy tkankę tłuszczową, łatwo utrzymać motywację, gdy forma z tygodnia na tydzień zaczyna wyglądać coraz lepiej, a kolejne centymetry stali lecą w oczach. Z kolei będąc na nadwyżce kalorycznej trzeba być o wiele bardziej cierpliwym, gdyż zauważalne efekty przychodzą znacznie wolniej. Są one widoczne nie z tygodnia na tydzień, ale raczej z miesiąca na miesiąc. Kiedy danego tygodnia żaden z obwodów partii nie wzrośnie, nie powinieneś panikować, że nie progresujesz, gdyż jest to w zupełności normalne. Bądźmy realistami. Gdyby dało się każdego tygodnia dokładać centymetr do obwodu klaty czy ramion, po pół roku wszyscy wyglądalibyśmy jak Nick Walker. To, jak będzie się prezentować nasza forma po zakończeniu masy, będzie zdeterminowane przez wielkość nadwyżki kalorycznej. W kilku badaniach sprawdzano, jak różne ilości dodatkowych kalorii wpływają na przyrosty. Wyniki prac naukowych wskazują, że z większego surplusu rzędu 500 do nawet 1000 kilokalorii ponad dzienne zapotrzebowanie skorzystają przede wszystkim osoby początkujące, gdyż mają one największy potencjał do zbudowania mięśni. Im większy surplus, tym większe przyrosty u nowicjuszy. Należy zaznaczyć, że masując w ten sposób nabraliby niewspółmiernie więcej tkanki tłuszczowej.
Potencjalnie jest to lepsza strategia dla osób bardzo chudych. Z kolei osoba zaawansowana, będąca blisko swojego naturalnego potencjału genetycznego, zyskałaby wyłącznie zbędną tuszę, gdyby dobrała tak dużą nadwyżkę kaloryczną. Niezależnie od doświadczenia, w dłuższej perspektywie lepiej jest przyjąć mniejszą nadwyżkę, rzędu 200-500 kilokalorii. Powyżej tej wartości ewentualne dodatkowe zyski masy mięśniowej są marginalne, a przyrosty tkanki tłuszczowej zdecydowanie większe. Kwestia doboru makroskładników jest znacznie prostsza. Niezależnie od stażu wystarczy przyjmować między 1,6 a 2,2 grama białka na kilogram masy ciała dziennie. W przypadku tłuszczów wystarczy spożywać między pół a 1,5 grama na każdy kilogram. Całą resztę powinny stanowić węglowodany. Są one istotne na masie, gdyż dostarczają energii do treningów i pozwalają szybciej zregenerować się po ćwiczeniach. Choć wejście na surplus będzie wymagało stosunkowo dużych ilości jedzenia, nie warto dobijać kalorii w cudzysłowie śmieciowymi produktami. Pomijając fakt, że nie dostarcza ono zbyt wiele wartości odżywczych, to istnieją doniesienia naukowe mówiące, iż wysoka podaż tłuszczów trans wiązała się ze zmniejszonym poziomem testosteronu u mężczyzn. Są one zawarte m.in. w fast foodach, tak więc robienie masy na podwójnym McRoyalu w McDonaldzie raczej nie będzie dobrym pomysłem. Do tego dochodzi kwestia dbania o układ trawienny. Twoi współlokatorzy raczej nie będą zadowoleni z twojego doboru diety, kiedy na co dzień będziesz im wygrywać aromatyczną kakofonię bąków. Dlatego zamiast picia mleka czekoladowego przed treningiem niczym sam Sulek, zawsze lepiej jest zjeść pełnowartościowy posiłek lub chociażby szejka z owocami, który dostarczy błonnika. To, ile powinna trwać masa, jest kwestią indywidualną. Będzie to zależeć od poziomu tkanki tłuszczowej, z jakiego startujesz, czy nadwyżki kalorycznej, jaką przyjmiesz. W każdym razie, tak jak opisywałem na początku materiału, nie warto przekraczać poziomu 20% tkanki tłuszczowej. W takim momencie warto wejść na tak zwany mini-cut. Jest to termin oznaczający krótką, kilkutygodniową i zwykle agresywną redukcję. Celem jest szybkie pozbycie się nadmiernej ilości tłuszczu tak, aby możliwe było dalsze masowanie. Będzie to świetna strategia dla osób, które wciąż potrzebują zbudować więcej mięśni i nie powinny tracić zbyt wiele czasu na klasyczną docinkę. To ostatni gwizdek, aby zacząć budować niedźwiedzią masę tej zimy. Jedną z osób, której się to udało, jest nasz podopieczny Hubert, który na swojej ostatniej masie zbudował 12 kg.
Posłuchaj, jak opowiada o swoich zaskakujących doświadczeniach po dołączeniu do klubu Stalowej Formy.
Tu jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nigdy mi się nie udawało przebić tej granicy 70 kg. Teraz ważę 82, nigdy tyle nie ważyłem. Na początku to było tak, że podnosiłem 80 kg, czy no serio bym tego nie nazwał, to były dwa powtórzenia i tyle. Jedna seria, dwa powtórzenia, to było 80 kg, to był mój taki absolutny maks i mówię tu o wyciskaniu na ławeczce. Dzisiaj podejdę do 105 kg. W tamtym tygodniu to miałem 102,5 kg w pięciu seriach, 3 powtórzenia. Ponad 20 kg przebiłem postępu, więc jestem z tego bardzo zadowolony. Ze swojego doświadczenia no to ja jak najbardziej polecam, bo można sobie zrobić tak wbrew pozorom pod górkę, tak samemu się w to bawiąc, właśnie dopakowując sobie do granicy możliwości te treningi. Tak tu staje ładny, poukładany plan w taki sposób, że każde kolejne ćwiczenie to jest inna partia, że da się to efektywnie robić. Ze swojej strony polecam jak najbardziej oddanie się w takie sprawdzone ręce.
Kliknij link w opisie i sprawdź, czy kwalifikujesz się do przemiany z klubem Stalowej Formy. Przyjmujemy tylko 40 osób miesięcznie, więc nie zwlekaj. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.